Marlboro is everywhere.
Marlboro jest wszędzie.
Now they are restricted.
Teraz jest to ograniczone.
Before they were everywhere.
Wcześniej byli wszędzie.
The same as liquor, the same as meat, McDonald's, this, that.
Podobnie alkohol, wołowina, McDonald's.
You see a football game and all the banners, McDonald's, McDonald's, Burger King,
Jeżeli oglądasz mecz, na wszystkich reklamach McDonald's, Burger King, ponieważ mięso się sprzedaje.
because meat sells.
Dlaczego ludzie kupują to? Why do people eat McDonald's? Why?
Dlaczego ludzie to kupują? Why people buy it? Why they eat it?
This is what I explained.
To wyjaśniałem.
There's a lot of bombardment and advertisement, and the culture.
Jest to, są bombardowani tą reklamą w tej kulturze.
It started with it, with it, with a base that this is okay.
Zaczyna się to od myślenia, że to jest w porządku.
Animals have no soul.
Zwierzęta nie mają duszy.
So it starts with the priestly class.
Zaczyna się to od klasy kapłanów,
They, unfortunately, they were overcome by the Romans at one point.
którzy niestety byli e, przesileni przez Rzymian w pewnym momencie.
At one point, Christianity was very pure.
W pewnym momencie chrześcijaństwo było bardzo czyste.
Lord Jesus, for example, with a whip,
Pan Jezus za pomocą bata
he took the people out of the temple who sell animals.
wygonił ze świątyni ludzi, którzy sprzedawali zwierzęta.
And he even whipped out the Pharisees,
Nawet przegonił faryzeuszy.
where the priests were sacrificing the animals.
To byli księża, którzy poświęcali zwierzęta.
One week after that, he was captured and killed.
Tydzień później został schwytany i zabity.
It's because the Romans, they were so attached to meat
Gdyż Rzymianie byli tak przywiązani do mięsa
from the top.
od szczytu,
That's what they ate the whole day. That's where their parties were, wine, drugs,
to jedli cały dzień, dlatego ich przyjęcia, imprezy to mięso, alkohol.
meat. You know, you remember the words like Caligula, et cetera?
Na przykład słowo takie jak Caligula.
They were even vomit to eat more.
Oni nawet wymiotowali, żeby móc jeść więcej.
So was sex,
Więc seks, mięso i alkohol.
meat, and liquor. That's the culture of the Romans.
To jest kultura Rzymian.
So after killing Jesus,
Po zabiciu Jezusa
they persecuted the Christians all over.
prześladowano chrześcijan.
And when they captured them, they put them in the Colosseum for the lions.
Kiedy ich schwytano, wrzucano ich do Koloseum dla lwów.
The lions are carnivorous.
Lwy są mięsożerne.
The Christians were vegetarian.
Chrześcijanie byli wegetarianami.
They didn't eat meat.
Nie jedli mięsa.
They believe in reincarnation, et cetera.
Wierzyli w reinkarnację i tak dalej.
Otherwise, you can Google, you can go to a library
W przeciwnym razie możecie sprawdzić w internecie, w bibliotece i przeczytać o Diostomusie
and read about Diostomo, Origen.
i Orygenesie.
These were the fathers of the church after Jesus.
Oni byli ojcami Kościoła po Jezusie.
This was not the church, was the following of Jesus.
To nie był Kościół, to, to byli zwolennicy Jezusa.
Origen wrote so many books.
Orygen napisał wiele książek.
He was like a, such a great personality.
Był on niezwykłą osobowością.
He were, they were keeping the Christians hidden.
Oni e, ukrywali chrześcijaństwo.
If you read his, his literature,
Jeżeli przeczytacie jego książki,
he talks about reincarnation, about not dying again, no entering in animal forms, et cetera.
mówi o reinkarnacji, o tym, o, o tym, że, się, że e, nie umieraniu ponownie, nie wchodzeniu w zwierzęce ciała.
So, three hundred years after Jesus,
trzysta lat po Jezusie
the Romans, they were losing with the Christians.
e, Rzymianie przegrywali na rzecz chrześcijan.
There were so many Christians.
Było tak wielu chrześcijan.
Then the kings that understood, if we don't unite with them, we're gonna lose.
Królowie rozumieli, jeżeli się z nimi nie zjednoczymy, to przegramy.
It was a political move.
To był polityczny krok.
Constantine,
Konstantyn
he just took Christianity and made the royal religion
przejął chrześcijaństwo i stworzył je e, to religią królestwa.
of the kingdom. Christianity was the new religion of the kingdom.
Chrześcijaństwo było nową religią tego królestwa.
They were the same people who killed them, tortured them, et cetera.
Ci sami ludzie, którzy ich zabijali, torturowali,
But now they, in, in, in a little time, there was so many bishops.
i w krótkim czasie było wielu biskupów,
There was even a pope.
nawet papież,
And they was going all the way to Africa.
i udało się to aż do Afryki.
Wherever the, the Romans already were conquering,
Gdziekolwiek tam, gdzie Rzymianie już przeprowadzili podbój,
this religion now was expanding with their help.
ta religia teraz rozszerzała się dzięki jej pomocy.
But Constantine didn't want to change meat,
Konstantyn nie chciał zmienić mięsa, alkoholu i seksu.
drink, and sex. The story tells how he married one Christian lady, young girl, extremely beautiful.
Historia mówi, jak poślubił pewną młodą chrześcijankę, bardzo piękną, ale ona nie chciała jeść mięsa.
But she didn't want to eat meat. She tried to force her.
On chciał ją zmusić i ona odrzuciła go.
She rejected him. He poured melted lead in her throat and killed her.
I on kazał zabić ją, wlewając rozpuszczone żelazo do gardła.
To give an example.
Taki przykład.
So, unfortunately, he changed.
Żeby dać przykład.
There is the famous Uh, meeting of Nicaea, Nicea,
Tak jak to sławne spotkanie w Nicei.
was the first concilium
I to był pierwszy synod, sobor,
when they all the bishops, they were come together,
kiedy wszyscy biskupi się spotkali.
and then the Bible was made.
Wtedy Biblia złożono.
The Bible was so many books, so many evangelists, so many evangelists, so many.
W Biblii było tak wiele Ewangelii, tak dużo.
But they only choose few.
Ale oni wybrali tylko kilka.
Whatever the kings wanted.
Cokolwiek chcieli królowie, to stało się księgą.
This became the book. The other ones were rejected.
Reszta była odrzucona.
Another move that he did in this, the Origen was considered a heretic.
Kolejny ruch, który zrobił, Orygenes został uznany za heretyka.
And whatever he wrote is not anymore part of Christianity.
I cokolwiek napisał, nie zostało uznane za część chrześcijaństwa.
The Pope didn't want to accept that.
Papież nie chciał tego zaakceptować.
Actually, he didn't went to the council.
Właściwie nie, nie pojechał na ten synod.
But all the other bishops by sword, they were put to do it.
Ale wszyscy inni biskupi poprzez miecz zmusili go do tego.
And since then comes the concept of heaven and hell,
I wtedy pojawiła się koncepcja nieba i piekła,
linear time of creation and destruction.
linearne pojęcie czasu, stworzenia i zniszczenia.
Reincarnation was extirpated from their teachings.
Reinkarnacja została wycofana z nauk.
And that's what you have nowadays, the mix of Roman with Christianity.
I to jest to, co mamy teraz, mieszanka rzymskiego, kult, rzymskiej kultury i chrześcijaństwa.
Typical of Kali Yuga.
Typowe dla Kali Yugi.
So that's what we get in our Western world, because these Romans, they went everywhere. From Rome, they came to Europe,
To mamy we współczesnym świecie, gdyż Rzymianie udali się wszędzie z Europy.
everywhere. And then being here in Europe, these kings
I tutaj w Europie ci królowie
who were not religious at all,
nie byli w ogóle religijni.
were thieves and low-class people.
Byli złodziejami, ludźmi niskiej klasy.
They went all over the world to conquer
Udali się w różne części świata na podbój w imię religii.
in the name of religion and make all massacres all over,
Masakrowali wszędzie.
destroy all the other cultures, including this Slavic culture,
Niszczyli inne kultury. Również tą słowiańską kulturę, która była bardzo mistyczna.
who was very mystical. The people from here were very mystical.
Ludzie tutaj byli bardzo mistyczni.
They loved nature. They were highly developed, very peaceful people.
Kochali naturę, byli wysoko rozwiniętymi, kochającymi pokój ludźmi.
So we can go on and on with the history, but nothing can be done.
Więc możemy rozmawiać o historii, ale nic z tym nie można zrobić.
What we have now
Co mamy teraz,
is the chance to personally find again a way back into the purity of,
to jest to szansa osobiście znalezienia naszej drogi z powrotem do czystości, do y, takiego aryjskiego stylu życia.
of the Aryan world of life. Aryan It's a stage of consciousness.
Arian jest stanem świadomości.
It's a platform that all humans should climb.
Jest to platforma, do której powinni wspinać się wszyscy ludzie.
The responsibility of every human is to climb to the Aryan platform.
Odpowiedzialność wszystkich ludzi to wejście do platformy Arian.
Aryan means pure consciousness.
Arian znaczy czysta świadomość.
An Aryan becomes a devotee of the Lord.
Arian staje się wielbicielem Pana.
But to become a good devotee, you have to follow the laws of God.
Żeby być dobrym wielbicielem, trzeba przestrzegać praw Boga.
It's not that I believe in God, but I don't follow.
Nie jest tak, że ja wierzę w Boga, ale nie przestrzegam Jego praw.
It's like the thieves, they also believe that the police exist,
Tak jak złodziej wierzy, że policja istnieje, ale nie przestrzegają tego.
but they don't follow. So the same to say, I know that an apple is nutritious. I believe in the apple,
I podobnie jabłko jest odżywcze. Jeżeli powiemy, ja wierzę w jabłko, ale nie zjem, to będę głodował.
but I don't eat. I starve. So the same, I believe in God, but I don't do nothing daily to be in contact with Him.
Podobnie wierzę w Boga, ale codziennie nie robię nic, żeby być z Nim w kontakcie.
Doesn't work.
Więc to nie działa.
And to pray to God
Aby modlić się do Boga o materialne rzeczy, to też nie jest duchowe.
for material things, that's not spiritual. Give me this, give me that, protect me of this, give me that.
Daj mi to, tamto, uchroń mnie od tego, od tamtego.
Let me pass my exams.
Pozwól mi zdać egzaminy.
Let me make a million dollars.
Pozwól mi zarobić milion dolarów.
I have pain in my leg.
Mam ból w nodze.
Cure me my kidney.
Bolą mnie nerki.
Make a miracle for me.
Zrób dla mnie jakiś cud.
It's like God is an Intermarché in the sky.
Tak jakby Bóg miał być Intermarché w niebie.
That's not spiritual.
To nie jest duchowe.
You have to understand the relationship between the jiva, the soul, and Ishvara.
Trzeba zrozumieć związek pomiędzy Jiva, czyli duszą, a Ishvara.
We are in the prison house of the material world.
My jesteśmy w więzieniu świata materialnego.
We should try to go back
Powinniśmy spróbować wrócić
to the spiritual world.
do świata duchowego.
This is the material world.
To jest materialny świat.
So to get out of the material world,
Aby wydostać się ze świata materialnego,
you can only do it through complete surrender of your free will
możemy zrobić to tylko przez podporządkowanie wolnej woli,
to go back to Godhead. Go back to Godhead.
wrócić do Boga.
Doesn't mean that you're gonna lose your freedom.
Nie znaczy to, że stracisz wolność.
You are just becoming, again, part and parcel of the kingdom of God.
Po prostu stajesz się ponownie cząstką Królestwa Boga.
You go back to your original nature.
Wracasz do swojej oryginalnej natury.
That's spiritual.
To jest duchowe.
This makes sense?
Czy to ma sens?
So humans, they have this ability to get out of here.
Ludzie mają tą umiejętność wydostania się stąd.
Not by their own means,
Nie dzięki swoim własnym siłom,
but by the help of Guru and Krishna.
ale dzięki pomocy Guru i Kryszny.
Guru is the master of the, the guides,
Guru jest nauczycielem, tym, który prowadzi,
and the Lord is in the heart guiding.
i Bóg jest w sercu prowadząc.
In this Gita, in this book, Krishna says,
I w tej książce Gita Krishna mówi,
for the ones who are constantly dedicated and thinking of me,
dla tych, którzy zawsze myślą o mnie,
I give them the intelligence to come to me.
daję im inteligencję do tego, aby wrócili do mnie.